Serdecznie witam w Studio Prawy.pl panią doktor Ewę Ślizień-Kuczapską. Pani doktor jest między innymi prezesem Nauczycieli Naturalnego Planowania Rodziny. Pracuje w szpitalu Świętej Zofii i od września mam nadzieję, że będzie pracować również w naszej poradni Zdrowego Rodzicielstwa imienia Świętego Jana Pawła II. Witam pani doktor w studio.
Bardzo serdecznie witam.
Pani doktor, chciałbym od razu zapytać o aktualne rzeczy, o tę ustawę o in vitro, którą przyjął Sejm. Nie wiemy, jakie dalsze losy będą. Proszę powiedzieć o in vitro. Czy to można nazwać metodą leczenia niepłodności?
No, z przykrością stwierdzam, że ta ustawa jest absolutnie niezgodna z tym, czemu służymy jako lekarze, składając przysięgę Hipokratesa, opierając swoje działania na trosce o życie od poczęcia do naturalnej śmierci i jednocześnie w tym zakładając, że po pierwsze nie szkodzić pacjentowi, no i oczywiście pomagać, nieść ulgę w cierpieniu. Niepłodność nie tylko jest chorobą, ale jest schorzeniem bardzo złożonym, przewlekłym i in vitro
A dlaczego, pani doktor, dlaczego akurat w tych czasach jest o wiele więcej tych problemów związanych z niepłodnością niż wcześniej?
no to znowu jest cała właściwie puszka Pandory, <laughs> można by powiedzieć, dlatego że są pewne uwarunkowania, powiedzmy takie cywilizacyjne, późne rodzicielstwo, przeniesienie czasu rodzicielstwa i decyzji rodzicielskiej z lat 20. na lata 30. To wiąże się między innymi z ogromną rewolucją, którą dokonała pigułka antykoncepcyjna wprowadzona w latach 60. Wiele małżeństw, a wcześniej nawet nie małżeństw, bo wiemy, że ona również spowodowała przedwczesną inicjację seksualną i zapromowała seks przedmałżeński. A więc ludzie, no, niestety również bojąc się tej płodności, która jest, chciałabym podkreślić, integralną częścią naszego zdrowia, jest czymś dobrym, jest po prostu zdrowiem, a nie chorobą, zaczęli między innymi sięgać po antykoncepcję i to w bardzo jeszcze wczesnym okresie, kiedy młoda kobieta, właściwie dziewczyna, często jeszcze nie osiągnęła dojrzałości hormonalnej, czyli dzieje się to w okresie przed zakończeniem dojrzewania tak zwanej osi podwzgórzowo-przysadkowo-jajnikowej, a sięga ona między 19 a 21 lat. I te kobiety narażają niestety bardzo poważnie swoje zdrowie, w tym zdrowie prokreacyjne w przyszłości. Wiemy już w tej chwili o negatywnym wpływie antykoncepcji na przyszłą płodność. Nie mówiąc o tym, że wpływa ona negatywnie na samą nidację, czyli zagnieżdżenie zarodka, to również może w pewien sposób maskować wiele schorzeń, które nie zostały zdiagnozowane przez, no, miewam pacjentki, które w wywiadzie mają antykoncepcję 10-15 lat, a są kobietami, które mają 30 kilka lat, a więc biorą ją od mniej więcej wieku 16-18 lat po raz pierwszy. No i w tym czasie nie zostały rozpoznane poważne schorzenia, które stanowią no, duży procent par, znaczy duży procent problemów u par z niepłodnością, a więc endometrioza, zespół policystycznych jajników, nierozpoznany, ponieważ antykoncepcja maskuje te problemy, odsuwa na później. W wieku 30 kilku lat naturalnie płodność obniża się. Nagle rozpoznana jest choroba poważna, która powinna być co najmniej kilka lat wcześniej już rozpoznana i powinniśmy ją leczyć, no ale leczymy ją dopiero od wieku 30 kilku lat, a wiadomo, że płodność kobieca sięga szczytu w latach 22-25, więc tu są te problemy złożone. Oczywiście musimy powiedzieć wyraźnie tutaj o zanieczyszczeniu środowiska, bardzo poważnym smogu elektromagnetycznym, o obniżonej płodności męskiej, która prawdopodobnie również z tym się wiąże. Więc tutaj tych czynników jest kilka, ale niewątpliwie są pewne trendy cywilizacyjne, które są bardzo niekorzystne.
Pani doktor, wróćmy do istoty in vitro, bo niektórzy uważają, że no wiemy, że ta ustawa przyjęta przez Sejm to przewiduje chyba zapłodnienie 6.
Do 35 roku życia, a powyżej 35 bez ograniczeń.
Tak, i
No ustawa jest, znaczy ustawa w każdym, to znaczy nie tyle 6 zapłodnień, tylko chodzi, no znaczy dopuszczalnych jest, że tak powiem, wytworzenie 6 zarodków.
ma być 6 embrionów, tak? Czyli 6 zapłodnień. Rok. Że nie, 6 zarodków, tak.
Ale musimy pamiętać, że niestety procedury in vitro są wysoko aborcyjne, ponieważ żeby jeden zarodek mógł rzeczywiście dostać się do jamy macicy i tam ulec zagnieżdżeniu, to często co najmniej 10, a i nawet więcej jest likwidowanych.
Likwiduje się.
Po prostu jest pewna selekcja, jest wybór tego potencjalnie najlepszego i w związku z tym no, tutaj można by w milionach wręcz liczyć, jeśli chodzi o to, jakbyśmy to spojrzeli na to z punktu widzenia wielu już lat istnienia. Pamiętajmy, to jest 78 rok, pierwsze zapłodnienie in vitro, więc to są miliony dzieci, ludzi w etapie jeszcze bardzo wczesnozarodkowym, którzy po prostu zginęli w tej procedurze. Dlatego nie możemy mówić w żaden sposób, że promocja in vitro niesie życie i pomaga czy sprzyja między innymi też zwiększeniu na przykład ludności.
Tak.
W takim sensie, że my na przykład jesteśmy krajem o niestety ujemnym przyroście naturalnym i że in vitro pomoże nam w rozwiązaniu tego problemu. Chciałabym tu podkreślić z całą odpowiedzialnością, że po pierwsze pary, które naprawdę mogą mieć dzieci, czyli ludzie młodzi, zdrowi, nie podejmują tej decyzji, a powinni. I to jest przede wszystkim główne źródło tego obniżonego odsetka, że tak powiem, ludzi w Polsce i w Europie, bo cała Europa właściwie to jest zima demograficzna. Natomiast ci, którzy mają problem z płodnością, to jest zupełnie inna grupa ludzi i z badań chociażby tego, co dokonała ta ustawa o wprowadzeniu refundacji in vitro, stosunek, odsetek naturalnie urodzonych ostatecznie dzieci z całej procedury kilkudziesięciu tysięcy to jest sięgający kilku procent skuteczności. Więc co się stało z tymi pozostałymi zarodkami? No, uległy albo po prostu selekcji naturalnej i niestety likwidacji, lub też zamrożeniu. I to jest kolejny problem, prawda, mrożenie i no, zdecydowanie zmniejszony odsetek możliwości ich już odmrażania i ewentualnie zagnieżdżania, nie mówiąc o tym, że no, mamy ograniczoną możliwość też przyjęcia tych dzieci, prawda? Dlatego znam pary, które mają 10 i więcej zamrożonych zarodków i ta kobieta po prostu nie ma nawet tak długiego przed sobą życia prokreacyjnego, żeby była w stanie w ogóle te dzieci, te 10 dzieci przyjąć, bo jeżeli to jest powiedzmy kobieta, która ma 38-39 lat, no to kiedy ona zdąży je przyjąć?
Tak, czyli może być, że po jej śmierci, bo są dwie sprawy. Jedna, powiedzmy, zamrożone zarodki, czy ewentualnie, tak jak pani doktor powiedziała, że likwidowanie ich albo selekcja.
Tak, w ogóle w trakcie samego trwania.
Wielu ludzi, to znaczy nie zna, ludzie nie wiedzą, na czym to polega, bo można powiedzieć, że parlament wprowadził to bez uświadomienia ludzi. Nie zapomnę, jak kiedyś w mediach jeden z posłów, <laughs> który swoją drogą kończył KUL, to jest żenujące. On mówi, że zarodek to nie jest istotą ludzką, a to na poziomie gimnazjalnym dzieci powinny z biologii o tym wiedzieć.
Właśnie tu bym chciała to podkreślić. A tu właśnie dokładnie nie ma definicji, to znaczy jest definicja przedstawiająca w tej ustawie, że zarodek to zbiór komórek. Po prostu zbiór komórek. Tak naprawdę zarodek jest istotą ludzką, nie jest żadnym zbiorem komórek.
No, o tym mówi genetyka, embriologia i tak dalej.
Embriologia i oczywiście wszystkie nauki biologiczne, więc tutaj nie ma żadnej wątpliwości.
No, to jest... Pamiętam, jak profesor Lejeune na jednej z konferencji naszych powiedział, mówi, jesteśmy pewni, że w momencie poczęcia rodzice przekazują dziecku pełną informację genetyczną, że już jest zakodowany, jaki w przyszłości będzie temperament człowieka, kolor włosów, oczu i tak dalej. A więc to jest jasne i ludzie o tym powinni wiedzieć. Ale pani doktor, jest druga jeszcze rzecz, bo nawet gdyby nie zamrażano zarodków, to jest ze względu na godność człowieka. Jest dokument papieski Dignitas Personae, który o tym mówi.
Oczywiście. Oczywiście, ale chciałabym też jeszcze powiedzieć tutaj od strony czysto takiej biologicznej, że No, powiedzmy ta procedura tak naprawdę laboratoryjna tworzenia człowieka na szkle, mamy już w tej chwili dużo dowodów genetycznych, że to jest zupełnie odmienne środowisko od środowiska naturalnego, czyli po prostu jedności małżeńskiej i aktu, w którym dochodzi do poczęcia, zapłodnienia, połączenia dwóch komórek męża i żony. Tu jest zupełnie odmienna sytuacja. Te komórki na siłę często są łączone, bo przypomnijmy sobie chociażby o procedurze ICSI, czyli o wprowadzeniu plemnika, który nie ma zdolności na przykład ruchu, na siłę przebija się błonę cytoplazmatyczną komórki jajowej i wciska się tego plemnika do środka. Natomiast jest bardzo wiele danych, które wskazują na ogromne zagrożenie genomu ludzkiego, tego człowieka, który powstaje. Wiemy już o zwiększonej ilości wad tych dzieci, które się poczynają. Wiemy o możliwości przenoszenia na przykład niepłodności męskiej na męskich potomków, ale wiemy również, że ci ludzie potencjalnie niosą ze sobą potencjalnie materiał genetyczny, który może ujawnić swoje nieprawidłowości w przyszłości, w kolejnych pokoleniach. I to jest niezwykłym zagrożeniem, które nigdy wcześniej nie miało miejsca, czyli my dokonujemy pewnych zmian i możliwości mutacji w materiale genetycznym, który niekoniecznie musi ujawnić się ani w okresie życia płodowego tego człowieka, ani w okresie jego nawet życia, powiedzmy, dzieciństwa czy młodości, ale może ujawnić się później. Takie badania, które odnoszą się do ujawniania się chorób nowotworowych na przykład, są ogólnie już w tej chwili znane. Między innymi na przykład taką chorobą jest nowotwór oka siatkówczak. No, są również różne wady, ale wiemy też o różnych zaburzeniach psychicznych, na przykład o zespole ocaleńca. Właśnie tu w tym mechanizmie uświadamiania sobie w przyszłości u tych dzieci, a właściwie już ludzi dorosłych, że gdzieś tam w toku jakby dochodzenia do tego etapu, aby on się narodził, szereg jego braci i sióstr zostało zlikwidowanych.
Pani doktor, jak to może być proporcjonalnie, to znaczy skuteczność in vitro? Bo dowiedziałem się, że w Anglii były prowadzone badania i tam 3% jest skuteczności in vitro, w Polsce chyba 2,8%, a jak naprotechnologia?
Dokładnie tak.
Jaka może być skuteczność? Bo to nie sądzę, bo nie ma na to pieniędzy na naprotechnologię.
Naprotechnologia to jest zupełnie, zupełnie inna medycyna. In vitro jest absolutnym bypassem, to nie jest w ogóle sposób leczenia. Jest to sposób dochodzenia do dziecka, ale niekoniecznie nawet biologicznego, bo pamiętajmy, że tu jest dawstwo komórek, a więc to jest zupełnie coś innego.
Tak.
Często ci ludzie pozostają z problemem. Natomiast naprotechnologia, a powiedziałabym też szeroko klasyczna medycyna, w której tą innowacyjność, którą wprowadza naprotechnologia, jest między innymi obserwacja cyklu miesiączkowego kobiety za pomocą odpowiednich biomarkerów, Udaje nam się rozpoznawać pewne poważne problemy, które następnie potwierdzamy właśnie przy pomocy klasycznej medycyny, różnych badań hormonalnych, bardziej lub mniej inwazyjnych metod ultrasonografii, czy nawet chirurgii. No i również ta obserwacja cyklu pomaga nam później w prowadzeniu tej pacjentki. Ale zacznijmy od początku. Naprotechnologia opiera się na naturalnych procesach, które przebiegają dotyczących płodności męskiej i żeńskiej i poszukiwaniu przyczyn zaburzeń tej naturalności, czyli to jest naturalna prokreacja lub jeśli nie jest naturalna w sensie takim, że nie dochodzi do niej, to szukamy przyczyn zaburzenia tej naturalnej prokreacji przy użyciu technologii, stąd ta nazwa technology. I jakiej technologii? No technologii medycznej, znaczy medycyny współczesnej, która nas obdarowuje ogromną ilością możliwości diagnostycznych i terapeutycznych. Czyli właśnie tak jak wspomniałam, są to badania hormonalne, badania mikrobiologiczne, badania immunologiczne. Mogą być to badania inwazyjne przy użyciu również chirurgii. Pan profesor Hilgers jest pionierem akurat w aspekcie między innymi chirurgii wolnej od zrostów, tak zwanej endoskopowej chirurgii. Przy czym jest to prowadzenie wspólne pary. Nie jest to tak, że tylko koncentrujemy się na kobiecie. Naszym celem jest optymalizacja zdrowia kobiety i mężczyzny, bo wiadomo, że płodność jest wspólna, a więc staramy się też poszukiwać problemów u mężczyzny i na miarę naszych obecnych, współczesnych możliwości medycyny je leczyć i doprowadzać do takiej potencjalizacji ich płodności albo po prostu podwyższyć płodność jednego z małżonków, żeby doszło do naturalnego poczęcia. Powiem z góry, nie u wszystkich to jest w ogóle możliwe. Efektywność sięga od 20 nawet do 80% w zależności, to nie ma porównania.
No to nie ma porównania do in vitro.
I przy czym chciałabym tu powiedzieć, jeżeli problem ulega naprawieniu, jeżeli para rodzi dziecko, to często bywa tak przy naszym przynajmniej początkowo zaskoczeniu miłym, że oni w sposób spontaniczny zachodzą w kolejną ciążę, czyli jakby problem uległ naprawieniu. Ten mechanizm, który uległ zacięciu, się odblokowuje.
Czy może być też blokada jakaś taka psychiczna?
To jest zupełnie, oczywiście, to jest zupełnie oddzielny rozdział, bo jakby naprotechnologia, czy w ogóle ta klasyczna medycyna w ujęciu takiego podejścia do problemu niepłodności, tak naprawdę jest multidyscyplinarna, czyli jest ta część medyczna, ale zawsze powinna być ta część psychologiczna, bo wiadomo, że ci ludzie są obarczeni ogromnym takim psychicznym obciążeniem tego, że jest jakaś pewna ich stygmatyzacja w środowisku, tak? I oni to niosą. Jedni radzą sobie lepiej, drudzy gorzej, dlatego tutaj ta pomoc psychologiczna jest bardzo potrzebna.
No bo nieraz są takie sytuacje, znam takie, Adoptują dziecko i później rodzi się w naturalny sposób.
Tak, i to jest prawda. I tutaj również to skrzydło adopcyjne, oczywiście.
Czyli coś jest rozblokowany organizm chyba.
I to skrzydło adopcyjne też jest bardzo ważne, żeby tym małżonkom o tym mówić jako pewnej opcji, bo to jedno drugiego nie wyklucza. Przy czym chciałam powiedzieć, że często naprawdę większego wsparcia potrzebują mężczyźni, bo oni dużo gorzej przyjmują te wiadomości o jakichś zaburzeniach swojej płodności, po prostu bardzo to tak osobiście odbierają i czują się jeszcze gorzej niepełnowartościowi, więc tu naprawdę jest duża pomoc potrzebna.
Pani doktor, czy pani w swojej praktyce miała osoby, które poddawały się in vitro, metodzie in vitro i przyszły do pani i udało się w niektórych przypadkach uzyskać dziecko?
Jak najbardziej, oczywiście. I udało się w niektórych przypadkach jak najbardziej. Miewamy takich pacjentów. W tej chwili mam też takich pacjentów, którzy no, mają jedno dziecko zamrożone, ponieważ próbowali kilkakrotnie z in vitro. Doszło po 14 latach właśnie w toku naszego postępowania, które tak ogólnie powiem trwa około 2 lat. To jest taki proces diagnostyczno-terapeutyczny i u nich po 6 miesiącach doszło do naturalnego poczęcia, mimo że byli wcześniej przez 14 lat diagnozowani, leczeni i poddawani in vitro. I z tego in vitro pozostał im jeden zamrożony zarodek, którego no, chcemy spróbować przynajmniej przyjąć, no i zobaczymy, jakie będą tego efekty.
Uzyskać, tak.
Więc oczywiście tak i chciałabym powiedzieć, że właśnie tutaj też naprotechnologia często sprawdza się w sytuacjach, które wydawałoby się początkowo zupełnie bez wyjścia. U kobiet, które mają a priori z powodu swojego wieku obniżoną rezerwę jajnikową, u mężczyzn, którzy mają bardzo niekorzystne, bardzo złe badania swojego nasienia, a tymczasem okazuje się, że tak naprawdę nie zostało to dodiagnozowane, jakie są przyczyny. Czasami przyczyny są na tyle proste, że możemy te zjawisko odwrócić i okazuje się, że oni w sposób naturalny również mogą być rodzicami.
Pani doktor, cieszymy się z obecności. Chciałem zapytać, jakie są plany takie związane z różnymi konferencjami i tak dalej, czy właśnie nauczyciele naturalnego planowania rodziny, jakieś konferencje, które będą w najbliższym czasie.
Proszę księdza, no, próbujemy robić dużo różnych rzeczy równolegle. W tym roku no, było duże wydarzenie w Mediolanie. Odbyła się Międzynarodowa Konferencja Naturalnego Planowania Rodziny. One odbywają się dosyć rzadko. No, nie, prawie 10 lat temu odbyła się w Kownie. Wcześniej między innymi była u nas w Lublinie, a w 2018 roku na 50-lecie encykliki Humanae Vitae jest planowana duża konferencja w Rzymie. Może uda się.
O,
To była duża konferencja naukowa.
tym bardziej, że kardynał Wojtyła brał udział, ma swój wkład w to, jako już raz święty.
Oczywiście, oczywiście. No i my jakby powołujemy się w swojej pracy niewątpliwie na te wszystkie dokumenty wypracowane przez Sobór Watykański, przez Pawła VI i przez Jana Pawła II.
A wcześniej właściwie Jana XXIII, bo to on właściwie dostrzegł i rozpoczął tą pracę.
Tak, rozpoczął sobie.
Więc to jest jedna z rzeczy, która się odbyła. Prezentowaliśmy tam między innymi taką naszą, myślę, że fajną inicjatywę, a mianowicie zapoczątkowanie edukacji środowiska medycznego, czyli uczenie ich metod rozpoznawania płodności i promocji zdrowia prokreacyjnego na uczelniach medycznych. Zaczęliśmy to w Warszawie, można zajrzeć na stronę internetową www.fakultetymrp.wum.edu.pl. Jest to cykl właśnie takich edukacyjnych spotkań z studentami i to są studenci zarówno wydziałów lekarskich, jak i położnictwa, jak i nauk o zdrowiu i nawet farmaceutów tutaj wkluczamy. I ta inicjatywa poszła dalej do innych uczelni w Polsce, więc już kilka uczelni, między innymi we Wrocławiu, w Poznaniu, w Gdańsku zaczynają się te inicjatywy mnożyć, więc to jest jedna bardzo fajna rzecz. Druga to jest cykl konferencji, też początkowo, póki co to się odbywa na WUM-ie, czyli na Warszawskim Uniwersytecie, z cyklu Profilaktyka zaburzeń zdrowia prokreacyjnego. 4 lata temu zaczęliśmy pierwszą konferencję wokół początków ludzkiego życia. Między innymi gościem specjalnym był profesor Cebrat, genetyk, który w sposób autorytatywny powiedział, gdzie i w którym momencie rozpoczyna się ludzkie życie i tutaj prześledziliśmy te wszystkie etapy z różnych stron i mówił tam ultrasonolog, i mówił tam genetyk, i mówił embriolog i tak dalej. Kolejne spotkanie było właściwie głównie poświęcone problematyce zmianom w położnictwie, bo wiemy, że w tej chwili to położnictwo jest bardzo przyjazne rodzicom. A kolejne dwa to były konferencje poświęcone leczeniu niepłodności. I w tym roku, 6 grudnia, bardzo serdecznie chciałabym zaprosić wszystkich chętnych i zainteresowanych. Studenci Akademii są bezpłatnie zaproszeni i biorą udział tu bezpłatnie na kolejną konferencję. Ona będzie nosiła tytuł Wokół zdrowych narodzin, problematyka poronień i porodów przedwczesnych.
Czyli też na WUM-ie, tak?
Tak, i tu będziemy właśnie no, jakby tą trzecią grupę par z obniżoną płodnością i zaburzonymi płodnościami uwzględniać w aspekcie no właśnie tych no niestety strat prokreacyjnych, które mają wcześniej lub później miejsce, jak im zapobiegać, jak je diagnozować, jak leczyć, no i jak pomóc w tych trudnych sytuacjach, więc chętnie i bardzo serdecznie chciałabym Państwa zaprosić.
Super. Jeszcze Państwu będziemy o tym przypominać, o tych różnych konferencjach. Cieszę się z obecności pani doktor Ewy Ślizień-Kuczapskiej, która była naszym gościem już kolejny raz. I cieszę się, że pani doktor będzie również tutaj przyjmować pacjentów w poradni zdrowego rodzicielstwa imieniem Jana Pawła II.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.